Poniższy film przedstawia troje przyjaciół, którzy spędzają czas w domu jednego z nich, gdy nagle kamera rejestruje coś niepokojącego. To, co zaczyna się jako zwykłe spotkanie, ostatecznie przeradza się w zdarzenie niczym z horroru. Gospodarz spotkania nagrywa, jak jego przyjaciele popisują się swoją nową kamerą, gdy na taśmie zostaje nagrane następujące zdarzenie. Oto, co uchwycili.
¡Ey!
Hola.
¿Qué es eso, boluda? No me gusta.
Mi cámara.
¡Hola! ¡Qué divina tu cámara!
¿Te gusta?
Hay que recargaste.
Mía, boluda. A nadie me regaló.
Trae una galletita, hace
Boluda.
Me regaló mi mamá.
mate.
Ay, comiste todo, hija de puta.
Tenía hambre.
Escuchá, trae mate. Tuve un hambre, boludo.
Hace mate. Dale, dale. Mirá. Primero aprendí a usar.
Aguanta que todo. Ahí está.
Qué burra que sos.
Ajá.
Trae que te compraste y no se usa.
Dale.
Escuchá.
¿Qué pasó con Gaby?
Ah, te cuento lo que pasó. Gaby tuvo un accidente.
¿Qué le pasó?
Chocó con la moto. Con la moto del papá.
No, ¿con quién iba?
Con la moto del papá chocó.
Vamos a jugar al juego de la copa.
¿En serio? No, no, no.
No, dale, eso estábamos.
Dale.
Y para eso vinimos más o menos.
Dale.
No, qué crota que son, boluda.
Sí, ya vinimos a visitar para eso. Dale, claro.
Acá está el culito que dejaron el otro día.
No, dale, boluda. Estábamos jugando con ella por eso.
Anoche. Dale. Y vamos a grabar con tu cámara.
¿Traigo?
Dale.
Dale, vos anda, poné.
Pará, pará.
Saca eso ahí.
Ay, pará, pará. Mate, no.
Ay, no, tráele más allá. A ver.
Ay, usamos entonces.
Acá. Ahí.
Más frío tu mate.
Ahí.
Está re frío, no.
Más o menos. Ay,
Ey, poné bien, boluda.
Ahí.
madre puta, tengo un hambre.
Ahí se deja, ahí está.
Ahí está bien.
Oli.
Bueno, para.
Voy a preguntar si
Yo tengo más experiencia en esto. Pregunta, bueno. ¿Es en serio lo que está pasando?
¿En serio?
Sí, en serio.
¿En serio?
Pregunta si hay alguien en esta casa. ¿Hay alguien en esta casa?
No, no jodan, ¿en serio se movió? No jodan, en serio. ¿Viste? Vos sos boluda.
Ay, no, pará, fue una joda.
No, boluda.
Ay, fue una joda,
Así, hasta eso.
No.
basta.
No se puede hacer con eso así.
Pero, boluda, disculpa.
Guadalupe, no, no,
Ay,
Si vos
boluda.
una jodita.
sabés.
Ay, pero para empezar bien.
Pero si vos sabés que a mí me
Guadalupe,
Joda,
gusta
si no.
una joda, una joda.
eso.
Ey, pará.
Hay que terminar esto.
Fuera joda, fuera joda, fuera
Hay que
Ey, pará,
joda,
terminar esto.
boluda.
fuera joda.
Ey, pará, boluda.
No estoy mintiendo, no estoy jodiendo.
Hay que terminar esto.
Pará, Clarisa.
Eso se movió en serio. Hay que terminar.
Sí.
Agarrá.
No, mirá.
¡Ey!
No, no.
¡Ay, boluda! ¡Pará, pará, boluda!
Pues linterna, dale, que tengo miedo, boluda.
¡Que se tembló todo!
Gdybyście to przegapili, pod koniec filmu, na chwilę przed zgaśnięciem świateł widać, jak kieliszek do wina ponownie się porusza, zanim zauważyła to jedna z dziewczyn. W tym momencie zdali sobie sprawę, że prawdopodobnie nie powinni byli bawić się tablicą Ouija, ponieważ byli głęboko zaniepokojeni. Niewiele więcej wiadomo na temat tego filmu, ponieważ oryginalne źródło nie jest znane, ale oczywiście pozwolę wam zdecydować, czy nagranie jest prawdziwe oraz czy jest to rzeczywisty dowód czegoś paranormalnego. Dajcie znać w komentarzach. Następny film pochodzi od dwóch przyjaciół, którzy uchwycili kamerą coś dość przerażającego. Akcja filmu rozgrywa się w domu przyjaciela, gdzie miejsce miało wiele niewyjaśnionych zdarzeń. Od słyszenia kroków z piętra wyżej, po widok, jak wszystko porusza się samoistnie. Uważa się, że aktywność w tym domu jest nawiedzona. Pewnego dnia, gdy dwójka przyjaciół oglądała film samotnie w domu, zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Dopiero po kilku podobnych incydentach odwiedzający znajomy zdecydował się nagrać tą aktywność. Warto podkreślić, że osoba nagrywająca niedawno poznała właściciela tego domu, więc jest tutaj po raz pierwszy. Zobaczcie, co zostało nagrane.
Alors, on vient de mettre pause au film. Ça a couru à l'étage. Et ça, ça bouge de ouf. Lucas, tu vas voir.
C'est grave chelou que ça bouge sans rien, ça. Ça va se casser la gueule.
C'est hyper flippant.
Ça s'arrête pas, hein.
Faut qu'on aille voir.
Vas-y.
Je t'attends en bas. Hein. Cool.
Bah, viens avec moi, quoi.
C'était une blague. Lumière de ta chambre, enfin. C'est déjà bien flippant.
La chambre rouge.
Weszli do pokoju, ale nikogo tam nie było. Mija kilka minut i znajomy, który nagrywa, opowiada nam o sytuacji, jaka ma miejsce.
Et donc là, il y a Mimi qui nous a rejoint. Donc là, on est sur le reportage Maison hantée. Je tiens à préciser qu'on a entendu quelqu'un littéralement courir à l'étage. C'était pas le chat, évidemment, il était vers nous. Et on n'a rien dans la chambre. Là, c'est quoi comme chambre?
C'est la chambre d'amis. Mais on s'en sert quasiment pas.
C'est hyper flippant.
Ok, donc là, il y a littéralement une porte ouverte. Ce qui est...
Ouais, bah normalement c'est le placard qui est fermé. C'est le placard où j'ai mis tout le bordel quand j'ai emménagé. Puis c'est allumé, normalement. <laughs> C'est pas allumé, normalement.
C'est quoi ce délire?
Po kilku minutach wpatrywania się w szafę, decydują się udać w jej stronę i spojrzeć do środka. Ale podobnie jak w Red Roomie, nikogo tutaj nie było. Nie mogąc znaleźć źródła biegających kroków, schodzą z powrotem na dół, ale gdy docierają już do końca schodów, udaje im się nagrać to. Z pomieszczenia słychać dochodzący odgłos kroków. Widzowie zwrócili uwagę, że nawet kot poczuł coś dziwnego dochodzącego z pokoju. Być może dźwięk kroków przestraszył kotka, ale problem z tymi rzekomymi krokami jest taki, że brzmią bardzo podobnie do stukania wysokich obcasów. Większość widzów zdaje się z tym zgadzać, choć niektórzy uważają, że o wiele bardziej przypominają kopyta zwierzęcia. Chociaż nie jesteśmy pewni, co było w tym pokoju, ani jak drzwi z szafy same się zamknęły. To wydaje się, że konsensus jest taki, że wydarzyło się coś nieziemskiego. Ale jakie jest wasze stanowisko w tej sprawie? Czy dwójka przyjaciół rzeczywiście uchwyciła coś paranormalnego? Czy wydarzyło się tu coś całkowicie innego? Dajcie znać w komentarzach.
Następny film zawiera bardzo mało informacji, ale to, co na nim zobaczycie, mówi samo za siebie. Dziecko śpi w łóżeczku, gdy nagle kamera uchwyciła coś przerażającego. Warto zaznaczyć, że ten incydent miał miejsce dokładnie o 3:33 w nocy, co jak wiele osób uważa, ma jakieś znaczenie. Niezależnie od tego, czy to oznacza coś dobrego czy złego, sam incydent jest naprawdę dziwny. Dziecko śpi, kiedy dzieje się to. Z jakiegoś tajemniczego powodu dziecko budzi się, a następnie szybko wstaje, po czym zaczyna patrzeć na coś w pokoju. Wpatruje się na to, co jest w ciemności, gdy kilka sekund później zabawka lub jakiś instrument włącza się sam. Po czym bez ostrzeżenia nagle całe łóżeczko zaczyna się trząść. W tym filmie nie ma więcej informacji, a oryginalne źródło jest nieznane. Pozostawię wam wyciągnięcie własnych wniosków na ten temat. Co dokładnie wydarzyło się tej nocy. Mężczyzna o imieniu S bada opuszczone miejsce, które według wielu jest nawiedzone. Miejsce, o którym mowa, to domek podróżny, który zbankrutował wiele lat temu. Z tego miejsca pozostały tylko zakurzone meble i zniszczone sprzęty. Jednak jest coś w tym miejscu, co sprawia, że można czuć się bardzo zaniepokojonym. Autor nie potrafi sprecyzować tego, co czuje, ale wie, że jest przerażony. Nie jest pewien tego, co to jest. Kontynuuje eksplorację tego miejsca, ale kiedy dociera do pewnego pokoju, dzieje się coś bardzo dziwnego. Spójrzcie sami.
Spośród wszystkich pokoi, w tym jest coś, co go głęboko niepokoi, dlatego pozostawia kamerę, w nadziei, że coś uchwyci, kontynuując eksplorację reszty budynku. Czas mija i niewiele się dzieje, aż nagle po kilku godzinach udaje mu się nagrać to. Jeśli przyjrzysz się uważnie, możesz zauważyć poduszkę na oparciu krzesła, dociskającą się do drewnianej ramy, jakby ktoś na nim siedział. Jak możesz sobie wyobrazić, S był całkowicie zaskoczony tym nagraniem. Wiedział, że w tym pokoju jest coś dziwnego, a to nagranie potwierdza, że jego intuicja go nie zawiodła. Ale jak zawsze, co wy o tym myślicie? Istnieje jakieś logiczne wytłumaczenie tego nagrania? Czy też jest to coś, czego nie jesteśmy w stanie w żaden sposób wytłumaczyć? Ostatni film pochodzi od Simona Lockharta, który pracuje w hotelu jako ochroniarz. Uważa się, że hotel jest nawiedzony, ponieważ niejednokrotnie zgłaszano paranormalne zachowania do obsługi hotelu. Pewnej nocy na służbie zgłoszono jakieś zjawiska paranormalne do Simona. Strażnik sprawdza hałas dobiegający ze strychu hotelu. Wchodzi na górę i napotyka coś naprawdę upiornego. Zobaczcie jego nagranie.
I'm over at the restaurant right now that's connected to our hotel. The door's been wide open, and they said they've seen lights going on and off in here. This is the attic area. Very, very narrow stairs, and I just smashed my head on this freaking pipe.
Hello? Oh my God. There's no one here. There's no one here. Nope. Nope. Okay. Okay. I'm out. I'm out. Okay. Just leave me alone.
Simon został natychmiast przewieziony do szpitala, po tym gdy upadł ze strychu. Mówi, że coś go ciągnęło za koszulę, ale nie wie co i z jakiego powodu. Jeszcze dziwniejsze jest to, że od razu po wejściu usłyszał wyraźny głos mówiący: wynoś się. Widzowie uważają, że na strychu mieszka duch i jest zły na Simona za naruszenie jego prywatności, ale nie jesteśmy pewni, czy na pewno tak jest. Film został nagrany ponad rok temu i wygląda na to, że paranormalne zjawiska nie ustąpiły. Myślę, że spośród wszystkich dziwnych zjawisk, które spotkały Simona, to jest jednym z najstraszniejszych. Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego razu.